Hej, z tej strony witam was Dante977. W kolejnym odcinku zagrajmy w Super Mario World. Kontynuujemy w takim razie przeprawę przez Las Iluzji. O, mamy tutaj Fishing Lakitu, który oferuje nam one-upa. Dzięki. <laughs> Pomyślałby ktoś, że to jest podpucha i ten one-up zmieni się w Bowsera czy coś, ale nie, po prostu Lakitu się irytuje teraz. I nas atakuje spajnimi. Sam nam dałeś tego one-upa. Sorry. No i zostawił nam chmurkę, którą możemy nawet ujeżdżać. Nie, czy z Yoshi możemy to zrobić? Chyba jakoś się dało. Mamy też Lakitu w rurach. Zakładam, że Bowsera nie było stać na to, żeby dać chmurkę każdemu Lakitu, więc niektóry wywalił do rur, kto wie. Możemy je pożreć, o dziwo. Nie są one bezpieczne w tych ich rurach. O, no i wrócił. Pora, żeby sobie poszedł znowu. No, możemy jednak ujeżdżać chmurkę, będąc na Yoshi. Nie wiem, czy to było planowane przez twórców, bo wygląda dość dziwnie, jak tak buty Yoshiego przenikają. Ale da radę to zrobić, zakładam. Skoro możemy tak wysoko podpatrzeć w etapie, że kamera się przesuwa wyżej, to pewnie coś tam musi być. Ale jeszcze nie tutaj. Znowu ten. Ojej, dobra. W ogóle jego się chyba nie da pożreć. Dziwne. No ale cóż poradzić. Tak to już jest po prostu. A tutaj właśnie była niebieska skorupa na pewno. Przepraszam cię na chwilę, dzięki. Nie było to aby też jakiegoś przejścia? No właśnie. Podwodna sekcja. Zawsze dziwne są takie sekcje w Mario, gdzie jesteśmy powiedzmy w leśnym etapie, a tu nagle sekcja bonusowa to podwodny poziom. Chociaż i tak nie jest to aż takie zdziwienie, jak kiedy jesteśmy w zamku, takim Lost Levels i nagle wychodzimy na taki grasslandowy poziom z pozytywną muzyką. Dobra, czasu chyba nie mamy tak dużo, to może pójdziemy trochę. No. Jak miło, że kwiatek znowu tutaj jest dla nas. Już nie jest w stanie pożyć tych bloków, co? Dobra. Ojej!
Dobra, to co? Oczywiście próbujemy doga do 50. Chociaż chyba... Tak, ciężko, ponieważ jesteśmy trochę nisko tutaj. 40 to tak dobry wynik. Bonusowa gra. Szkoda w sumie, że nie ma jakichś innych nagród poza one-upami w takiej bonusowej grze. Ponieważ już jak widać mamy maksymalną liczbę żyć, nie ma specjalnie co z nimi zrobić. W takim Super Mario Bros. 3 mieliśmy taki ekwipunek, co mogliśmy zbierać te power-upy tam. Był co prawda limit tych power-upów, ale było. Tutaj z kolei w sumie tylko te one-upy dostajemy. No i w ten sposób po prostu poszerzyliśmy ścieżki, po których możemy chodzić. Ale myślę, że nas to nie zadowala jeszcze, ponieważ no, czerwona kropka oznacza, że coś jeszcze w tym poziomie było do znalezienia. I w tym momencie może spróbujemy nie brać tego one-upa. Chyba w tym momencie, jeżeli nie złapiemy one-upa, ten Lakitu będzie tak tylko nad nami krążył, ale nie będzie nas atakował. Także można to w sumie wykorzystać. O, może weźmiemy sobie kolejne piórko, dziękuję. Swoją drogą ten Lakitu w rurze ma zielone oczy, a na chmurce ma czerwone oczy. Nie wiem, czy to niedopatrzenie, czy po prostu tak uznano, że jeden będzie miał takie, drugi takie. Kto wie. No, odpuścił nam tamten Lakitu, mam nadzieję. W sumie właśnie tutaj była taka rura na górze, z tego co wiem, to chyba tutaj coś było. Super. No i tak, oczywiście tutaj klucz obok dziurki, nie ma tu za bardzo czego szukać. Mamy też dziurę, żeby się w niej, zgaduję, zabić. Być może jeżeli po prostu zdobyliśmy już ten klucz wcześniej, to wyjście i w tym momencie nie chcemy jednak w ten sposób ukończyć poziomu i się zabić, no ale to w sumie wtedy równie dobrze możemy po prostu nacisnąć odpowiednie klawisze i wyjść z etapu zamiast się zabić. Więc w sumie nie wiem, po co ta dziura, ale po coś na pewno jest to. Forest Secret Area. O. Specyficzny poziom. Będziemy musieli na pewno wybrać dobre platformy, jeżeli chcemy wszystkie Dragon Coiny zdobyć. Bodajże pierwszy jest na dole i chyba reszta była na górze, więc tak trzeba będzie raczej trzymać się tej góry cały czas. O właśnie.
Gdzie ta platforma druga? Nie widzę jej. O, jest. Swoją drogą chyba kamera się teraz przesuwa szybciej, jeśli chodzi o tło. Mam wrażenie, że na początku to tło wolniej się przesuwało. Ale być może po prostu takie mam wrażenie. O, możemy dalej przesuwać własnoręcznie kamerę, jeżeli chcemy. Jest kolejny Dragon Coin, jeszcze jeden. Jest, widzimy go, ale być może lepiej będzie jednak użyć tej platformy, żeby go dostać. Okej. I tutaj <laughs> mamy trzy one-upy, z tego co wiem jednak niestety znikną one w momencie, gdy przetniemy metę. Zgadza się. Chociaż widzę, że dostałem jakiegoś one-upa jeszcze. Być może za to, ile było obiektów w tym momencie przy skończeniu etapu. Znaczy nie, żeby nam te one-upy były jakoś strasznie potrzebne. Z tego co wiem, możemy polecieć oczywiście nad metą i złapać te dodatkowe życia, albo zeskoczyć z Yoshiego bodajże nad metą. Też możemy w ten sposób złapać. Forest Fortress, trochę taki no, łamacz językowy, przynajmniej w angielskim. Ale dobra, wchodzimy. No oczywiście wiadomo, Yoshi nam tutaj nie pomoże. A no i w sumie mamy powtórkę zamku numer 1, czyli zgniatacze. Tym razem jednak będzie oczywiście trudniej, bo mamy jeszcze grindery, czyli te piły. No przecież wiadomo, że nie może coś w świecie Mario się po prostu nazywać piła, prawda? Oczywiście dobrze było też zdobyć te pałace wcześniej, żeby mieć teraz przełączniki. Dzięki czemu dużo łatwiej tutaj na przykład przejść. Po prostu sobie idziemy i tyle, a nie na zasadzie oj, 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 gdzie ja teraz muszę skoczyć, żeby się nie zabić. Jeśli chodzi o zgniatacze, to na szczęście nie zabiją one nas natychmiast, wbrew pozorom. Tylko po prostu to potraktuje grę tak, jakbyśmy po prostu obrywali. I tyle. O, już chciał nas zgnieść. I tutaj uwaga, te piły nie mają zamiaru tak sobie tam być na górze. A, dobra, pamiętamy, że gra niestety zmieni nam piórko na grzybek, jeżeli ten grzybek weźmiemy. Co według mnie nie ma sensu, ale tak jest zrobione, więc trudno. Lepiej po prostu uniknąć brania tego grzybka. O, dobra. O, właśnie, uwielbiam tę funkcję przełączania kamery, bardzo się przydaje w tego typu momentach.
A no właśnie, mogłem to w sumie użyć też tutaj, ale trudno. I tu bodajże mamy drzwi do bossa, ale mamy też tutaj dalsze niby przejście, jednak no to jest po prostu lawa i podobu. Czyżby koniec trasy? No nie zupełnie, coś tam z tego co wiem jest, tylko może być ciężko do tego się dostać. Ale się udało. Na szczęście tik zaobserwowany na YouTube zadziałał. Tu bodajże nie jest jak Super Mario Bros. 3, że jest limit sprite'ów, tylko będzie więcej tych one-upów tak na ekranie. Pamiętam, że w Super Mario Bros. 3 niedawno grałem to SNES-owe i jak wybiliśmy jeden one-up i wybiliśmy kolejny, to znikał. Tu widzę, że znikają jednak, jeżeli za bardzo się oddalimy. Nie są już widoczne. I znowu mamy Reznora. No, tak jak był Boom Boom w Super Mario Bros. 3, tak tutaj też jest na zasadzie przeciwnik, który będzie obecny w paru fortecach jako powracający boss. I z tego co widzę nie zmienia się zanadto, chyba jest dokładnie ta sama walka. Czyli po prostu wybijamy te cztery Reznory i tyle. Dobra, oczywiście wiadomo, Star Road. Możemy sobie popatrzeć. Zakładam, że musimy jeszcze znaleźć jedno przejście gdzieś w którymś z dalszych światów. Ale to oczywiście będzie później. Na razie wracamy. Został nam jeszcze tylko jeden poziom. Podoba mi się w sumie, jak na zewnątrz ten las wygląda na taki mały i tutaj wchodzimy, to jest tak naprawdę odrębna lokacja, bardzo fajne rozwiązanie. Teraz tylko popatrzeć, czy o czymś nie zapomnieliśmy, ponieważ Las Iluzji ma mnóstwo tajnych wyjść, ale chyba nie. Tutaj zrobiliśmy zwykłe wyjście i tajne wyjście w wcześniejszych poziomach też. O swoją drogą da się tutaj jakoś przejść? Nie. Próbuję klikać w górę, w dół nie da się. Możemy tylko iść w ten sposób, tak na boki, albo przejść w ten sposób. Okej. Chyba że jest jakiś inny sposób. Nieważne, tak czy siak. Idziemy do zamku Roya, no i niestety Yoshi znowu nam się tu przyda jak umarłemu kadzidło. Ale co poradzić. Przynajmniej nie mamy ryzyka, że jak zginiemy, czy ogólnie jak oberwiemy, to stracimy tego Yoshiego, prawda? A zginąć zakładam możemy, bo mamy sekcję, gdzie musimy jeździć na takich blokach. W sumie pamiętam, że w Mario Forever była taka jazda na blokach, na takiej gąsienicy. W sumie miała inny wygląd niż te bloki, ale być może tym się właśnie Buziol zainspirował przy tworzeniu tego gimmicku. No i stają się coraz szybsze. No i oczywiście też nie wiemy z góry, jak one polecą, bo nie idą tak idealnie prosto do mety, wiadomo. Tylko na przykład teraz robią schodki. Ojej. Ała.
No te podobu są groźne, bo ciężko stwierdzić, kiedy się odbiło, a kiedy nie. Tutaj kolec spadnie, tak? Tak. No ciężko w sumie zauważyć, jak o tym nie wiemy, bo to tylko taki jeden mały kolec inaczej wygląda. No ale jest. To trzeba mieć na uwadze. Tutaj muszę podskoczyć teraz wysoko, żeby dostać liczne bonusy. A, nie udało się niestety. Życie zmarnowałem. W sensie chodziło mi o złapanie tego one-upa. Tutaj jest niby power-up do zdobycia. Jest tam coś? A, no właśnie, dobrze, że popatrzyłem. Tylko problem jest w sumie, że w tym momencie będę ostrzeliwywany cały czas. To może jednak... Nie wiem, czy chcę iść po tego power-upa. O, piórko! Nie wiedziałem, że dostaniemy piórko. Myślałem, że dostanę tylko Super Mushroom. Myślałem, że jak jesteś mały Mario, to musisz dostać Super Mushroom. Ojej, oj. Prawie się skułem, bo się przestraszyłem, ale okej. Cześć. Oj. No jak widać, walka z nim jest podobna do jednego z poprzednich bossów. No niestety niektórzy bossowie w Super Mario World tacy będą, że będą powtarzać już się z nimi walki. Chociaż myślę, że dalej są lepsi niż ci z Super Mario Bros. 3, którzy po prostu no, byli prawie że tacy sami. Mieli tam jakieś minimalne różnice w rodzaju, że jakieś piłki leciały, czy boss trząsł ziemią, ale ogólnie było to samo zawsze, że po prostu boss na ciebie napiera i skocz mu na głowę 3 razy. Dziękuję ci. Terroryści wygrywają. Mario znalazł drogę przez las iluzji i położył kres Royowi Koopie z zamku piątego. Wyruszył do niebezpiecznego, ale pysznego, niebezpiecznej, ale pysznej wyspy czekolady, czy czekoladowej wyspy. <laughs> Mario jak się patrzy, co ja ci zrobiłem, to przecież ty tam podszedłeś. Ja ci nie kazałem, nic nie klikałem. Okej. Chyba możemy kontynuować i zapisać, co? Będzie wyspa czekolady, czy tam czekoladowa wyspa. No tak, oczywiście kolejna lokacja, gdzie mamy jakąś nazwę żywności. No ale to oczywiście będzie na kolejny odcinek. No tutaj chciałem już dokończyć ten las iluzji i tyle. Dzięki za oglądanie, jeszcze zapiszmy. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam bardzo gorąco. Trzymajcie się. Cześć!